Leśnych towarzyszy, Alone in the Forest, Buszko w Lesie Ludzie, Buszko w Ziemi Łódzkiej. Zmierzamy do rezerwatu przyrody Szachownica, obszar Natura 2000. Jest ze mną leśny kompan po studiach magisterskich oczywiście. Nie można tego pomijać. Tak się prezentują widoki, lekka mgła jest. Na ulicy wieje chłodny wiatr. Idziemy dalej. Mundur, który mam na sobie, jest to cyfrowa flora. Rękawica Mechanix Fast Fight. Na szyi niezawodna Mora 2000. Idealna do krojenia jedzenia czy do reserek otwierania. Także zmierzamy dalej. Chciałbym Państwu bardzo podziękować serdecznie, ślicznie za oglądalność tych materiałów z udziałem, moim udziałem i mojego kompana. Jest mi niezmiennie bardzo miło. Także śle podziękowania leśne dla tych, którzy to oglądają. I chciałem pozdrowić serdecznie z tego miejsca wszystkich leśnych towarzyszy. Niech się darzy. Darz bór.